Jednym z najskuteczniejszych sposobów nauki jest metoda nauki Feynmana. Jeżeli chcesz się nauczyć jakiegoś zagadnienia, na przykład ruchu po okręgu, to powinieneś najpierw spróbować nauczyć kogoś innego. To może brzmieć na początek paradoksalnie, no bo jak uczyć na temat czegoś, czego się jeszcze nie umie? Ale jeżeli się nad tym chwilkę zastanowisz, to ma sporo sensu, bo kiedy po prostu czytasz i się uczysz, to zapamiętujesz wzory, regułki, twierdzenia. Natomiast jeżeli próbujesz nauczyć kogoś, to już nie wystarczy. Musisz zejść poziom głębiej i nauczyć się, skąd te wzory się biorą, skąd regułki się biorą, skąd dane twierdzenia się biorą, jak je udowodnić. Bo jeżeli osoba, którą uczysz, zada ci jakiekolwiek pytanie na temat tych regułek i wzorów, no to musisz umieć na nie odpowiedzieć. Więc ucząc kogoś, schodzimy na głębszy poziom zrozumienia danego zagadnienia. Ludzie, którzy potrafią się nauczyć jakichś zagadnień bardzo szybko, potrafią wykorzystywać tą metodę do perfekcji. Przykładem takiego udoskonalenia metody nauki Feynmana może być poprowadzenie rozmowy we własnej głowie z punktu widzenia nauczyciela i ucznia, zadającego wiele pytań na temat danego zagadnienia. W ten sposób w bardzo krótkim czasie można się nauczyć na głębokim poziomie wielu zagadnień. Jeżeli nigdy nie próbowałeś tej metody i spróbujesz ją po raz pierwszy, to możesz być zaskoczony, jak głęboko można zrozumieć zagadnienia w fizyce.